Siemano, cześć i czołem. Pewnie część z Was miała okazję wziąć udział w zamkniętej becie Skull and Bones od Ubisoftu, w trakcie której mieliśmy możliwość pograć w ten tytuł przez 6 godzin na tydzień przed świętami, no ale dla części osób, która nie grała w żadną betę, ani tym bardziej w alfę dawno temu, szybko skrócę najważniejsze informacje i przejdziemy od razu do mięsa na temat tej produkcji. Dodam tylko, że nie jest to recenzja Skull and Bones, a raczej podsumowanie i porównanie tego, czego gracze oczekiwali lub wciąż oczekują, a co faktycznie wydaje się, że dostaniemy jako produkt końcowy. A więc, żeby nie przedłużać, pamiętaj, żeby walnąć suba, łapę w górę, jak materiał Ci się spodoba i przechodzimy do materiału. Skull and Bones, tytuł zapowiedziany w 2017 roku, 4 lata po świetnym przyjęciu czwartej części Assassina Black Flag, w której to oprócz dalszych losów asasinów i zakonu templariuszy mogliśmy wcielić się w rolę pirata, zostać kapitanem statku oraz posiadać nawet własną flotę. Skull and Bones pierwotnie miało być dodatkiem do Black Flag, jednak Ubisoft postanowił zrobić z tego kompletnie odrębny tytuł. Znamy ten zabieg chociażby z Assassina Valhalla i później Assassina Mirage, który swoją drogą okazał się totalnym średniakiem, chociaż teraz część średniaków mogłaby się na mnie obrazić, ale chuj tam. Tak więc w 2017 roku wychodzą pierwsze trailery i cinematiki, które rozgrzewają serca graczy i od tamtej pory wielu z nas z niecierpliwością czekało na konkretne informacje oraz datę premiery gry. Po kilkukrotnym przekładaniu owej premiery i mnóstwa problemów z produkcją gry Ubisoft rzucił nam kolejną, podobno ostateczną już datę, to jest 16 luty 2024 roku. Od 2017 dostaliśmy możliwość zagrać w wersję alfa i bodajże dwie bety i po tym wszystkim gracze są mocno podzieleni, rozczarowani i pełni obaw, czy Ubisoft właśnie nie zaprzepaści olbrzymiej szansy na stworzenie najlepszej gry pirackiej, jaka do tej pory mogła powstać. Zagrałem w wersję alfa oraz ostatnio w zamkniętą betę i przedstawię wam teraz to, co udało mi się zaobserwować w trakcie moich morskich wojaży. Skull and Bones najbliżej jest do arcade'owej gry polegającej na pływaniu statkiem, strzelaniu do innych statków i przy okazji zdobywaniu surowców i handlu nimi. W grze możemy pływać statkiem,
O kurwa!
toczyć bitwy morskie solo lub w grupie, prowadzić oblężenia miast i fortów celem zdobycia surowców do sprzedaży lub craftingu, walczyć i rabować innych graczy, zbierać surowce dostępne na lądzie, takie jak drewno, żelazo i inne pierdoły, polować na ryby, rekiny i inne morskie stwory, dokonywać abordażu wrogich statków, możemy również zdobywać mapy skarbów, które są ukryte na przeróżnych wyspach, brać udział w wydarzeniach globalnych, takich jak zrabowanie konwoju handlowego czy eliminowanie elitarnych przeciwników, których pokonanie w pojedynkę może być problematyczne. A wszystko to możemy, a bardziej musimy robić z pokładu naszego statku.
Jeśli chodzi o aktywność naszego bohatera poza przebywaniem na statku, możemy wejść do niektórych miast i osad celem zrzucenia łupów do magazynu, gotowanie potraw, żeby dodać dodatkowe statystyki naszej załodze, skraftowanie sobie nowego uzbrojenia do statku, pohandlowanie z NPC-tami, przyjęcie pracy lub listu gończego, coś a la łowca głów, kupno tropów na kolejne ukryte skarby, przyjęcie kolejnych zleceń od NPC-ów, tutaj akurat coś na wzór zadań fabularnych oraz kupno całej masy kustomizacji do naszego bohatera oraz statku, takie jak chociażby wygląd armat czy żagli oraz kapelusze i inne trzewiki. I na ten moment to wszystko.
This is the worst.
Grając w Skull and Bones 90% czasu spędzimy na swoim statku, ponieważ lwią część aktywności możemy robić tylko z jego pokładu. Na ląd schodzimy tylko po to, żeby zdać zadania lub przedmioty, wziąć kolejne i znów wskakujemy na pokład statku, żeby realizować kolejne cele i zdobywać reputację, która im wyższa, tym więcej rzeczy możemy odblokować, kupić lub poznać w trakcie naszej rozgrywki. A teraz rozłóżmy sobie szybko niektóre tematy na czynniki pierwsze i tutaj obawiam się, że moja obiektywność w tym segmencie może pójść się jebać, no ale spróbujmy. Krótko o plusach gry, bo minusów jest nieco więcej, więc żeby nie besztać tytułu od samego początku, zacznijmy od dobrych wiadomości. Po pierwsze, w grze mamy powiedzmy przyzwoitą ilość aktywności, żeby nie robić w kółko tego samego. Bitwy morskie, polowania na zwierzęta, oblężenia, poszukiwania skarbów, eventy globalne, łowcy głów, zbieranie surowców, handel, interakcja z innymi graczami. W teorii jest tego dużo, więc każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Jeden z Was może zechcieć być bezwzględnym piratem i poświęcić się w pełni bitwom morskim, a ktoś inny będzie czerpał więcej radości ze zbieractwa i handlu lub poszukiwania skarbów. Jest na to miejsce, ponieważ plotka głosi, że gracze chcący walczyć z innymi graczami będą mieli swoje osobne serwery, gdzie PvP będzie możliwe. Prawda to czy tylko plotka? Okaże się niedługo, niestety nie udało mi się znaleźć rzetelnych informacji, czy inny gracz będzie mógł zaatakować i obrabować drugiego gracza, który na przykład obrał sobie za cel handel czy zbieractwo. Kolejna dobra wiadomość na temat Skull and Bones to grafika. Nie jest to oczywiście poziom cyberpunka, ale na tyle, na ile udało mi się zobaczyć, a mam nadzieję, że nie jest to ostateczny wygląd gry, grafika wygląda całkiem przyzwoicie, więc żeby nie być drobiazgowym, nie mam się tutaj do czego przyczepić. Eventy globalne pozwolą graczom połączyć siły i nawet bez tworzenia własnej grupy podjąć walkę z elitarnym przeciwnikiem, co daje całkiem przyjemny feeling dużej morskiej bitwy. To jest to, czego zdecydowanie brakowało w Assassinie Black Flag.
Następnie optymalizacja gry wydaje się być całkiem dobrze zrealizowana. Dla przykładu grałem w Skull and Bones w trakcie alfa testów. Tutaj macie teraz informację na temat tego, na jakim sprzęcie ogrywam ten tytuł. I wtedy gra była w tragicznym stanie. Na ten moment po ograniu wersji beta muszę przyznać, że jest duża poprawa i gra działała płynnie, bez problemów przy najwyższych ustawieniach graficznych zarówno na lądzie, jak i na morzu. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o plusy, które udało mi się zauważyć. A jak długa jest lista minusów, zapytacie? No kurwa, ze 3 razy dłuższa. Teraz nie zrozumcie mnie źle. Nie czepiałbym się tak bardzo, gdyby gra powstawała kilka lat. Ale ta gra jest w produkcji od 11 lat. Tak więc do rzeczy. Pierwszy minus. Mnóstwo ekranów ładowania. Wejście na statek, przycumowanie do brzegu, crafting, wejścia i wyjścia z niektórych sklepów, przyjmowanie zleceń fabularnych lub finalizowanie zleceń u NPC-ów to główne sytuacje, w których ekrany ładowania dadzą nam się mocno we znaki. Dopóki pływasz po morzu, jest ok, ale kiedy musisz coś załatwić w mieście lub jakiejś osadzie, polecam uzbroić się w cierpliwość, bo ekrany ładowania są czasem dłuższe niż sama rozmowa z NPC-tem. Teraz jeśli myślisz, że będziesz mógł zejść na ląd lub wejść na statek tak, jak to było chociażby w Assassinie Black Flag, niestety muszę cię zmartwić. Wszystko to, tak jak już wspomniałem, schowane jest za ekranem ładowania. Tutaj nie mogłem się powstrzymać, żeby nie porównać Skull and Bones do gry, która wyszła w 2000 roku, mianowicie Driver 2. Grając w Skull and Bones czułem się niemal tak samo jak wtedy, kiedy grałem w Drivera i po raz pierwszy w tej grze mogłem wyjść z samochodu. I na tym tak naprawdę kończyła się interakcja głównego bohatera ze światem zewnętrznym. Można było owszem czasem otworzyć drzwi do garażu czy zmienić samochód, ale wszystko kończyło się na interakcji jednym przyciskiem z otaczającym nas światem i powrót do samochodu, o zgrozo, tym samym przyciskiem. Grając w grę Ubisoftu czuję się trochę jak wtedy w 2000 roku. Niby fajnie, ale tak naprawdę po chuj. Kiedy mówiłem o abordażu wrogich statków, podniosło ci się pewnie tętno, rozszerzyły się źrenice na myśl o przeskakiwaniu na drugi statek i wyrzucaniu przeciwników za burtę, prawda? No to lepiej kurwa usiąść, żebyś teraz nie dostał zapaści albo innego zawału. Abordaż wrogiego statku to kilkusekundowa cutscenka, więc za burtę to możesz wyrzucić jedynie własne oczekiwania co do tego tytułu w tej kwestii. Jak już cię prawie zabiłem, to złap się mocno krzesła. Chciałbyś sobie pochodzić swobodnie po pokładzie swojego statku jak w Black Flag albo Sea of Thieves, co? <laughs> Zapomnij, to gra Ubisoftu. Twoja postać jest przyspawana do steru statku i za chuj się od niego nie odspawa, dopóki nie rozdzieli was ekran ładowania, przybijania do portu lub schodzenia na ląd w jakiejś zapomnianej kryjówce na środku oceanu. No ale dobra, jeszcze nie padłeś? To lecimy dalej.
Zbieranie zasobów to zwyczajna minigierka, w którą gramy z pokładu naszego statku po podpłynięciu w pobliże miejsca występowania danego surowca. Klikniemy kilka razy lewym przyciskiem myszki, trafiając w zielone pole niczym stare i zapomniane już gry przeglądarkowe we Flashu lub na kurniku i to tyle. W zasadzie płyniemy dalej. No ale dobra, przyjmijmy, że zbieranie surowców cię nie odstrasza i chcesz po prostu za wszelką cenę ulepszyć uzbrojenie swojego statku. Spoko, rozumiem. W grze masz możliwość wykraftowania pierdyliarda dział, armat, torped i innych harpunów, które różnią się od siebie kilkoma procentami statystyk, a żeby je skraftować, musisz kupić najpierw schemat budowy tego konkretnego działa czy armaty, później zdobyć materiały i skraftować upragniony przedmiot. Wszystko byłoby ok, crafting jest w zasadzie standardowy, jak zwykle bywa w każdej innej grze. Problem jest jednak taki, że jak to w grach Ubisoftu, tych przedmiotów jest od zajebania, a różnica między nimi jest tak znikoma, że 90% z tych przedmiotów nawet nigdy nie użyjesz. Mam wrażenie, że czas i środki zainwestowane w produkcję tych wszystkich pierdół można by włożyć zupełnie gdzie indziej, ale to przecież kurwa Ubisoft. No dobra, ilość niemal identycznych przedmiotów jesteś w stanie przełknąć, bo przecież nie musisz tego wszystkiego kupować ani craftować, co nie? No i spoko. To przygotuj się na kolorową flotę tęczowych żagli i innego gówna, bo kustomizacja w Skull and Bones jest bardzo, ale to bardzo napompowana. 10 wersji kolorystycznych jednego elementu, który jest niemal identyczny jak 5 kolejnych i tak w kółko po kilka razy. Ewidentnie Ubisoft chce, aby każdy z graczy mógł stworzyć siebie i swój statek tak, jak mu się to tylko żywnie podoba i dla niektórych graczy nie ma w tym nic złego. Ale moim zdaniem odbiera to klimatu na każdym kroku. Nie musimy daleko szukać. Wielu z Was pamięta kosmetyki dodane do Valhalli, które zmieniły klimatyczną grę o wikingach w jakiegoś Frankensteina utkanego z nordyckich wierzeń, nowoczesnej technologii, science fiction i chociażby magii rodem z Władcy Pierścieni. A no i jeśli jesteście fanami fajerwerków, to zapewne spodoba Wam się pomysł, że możecie je wystrzelić w przeróżnej formie z pokładu swojego własnego statku. Tak? Fajerwerki z pokładu statku. Kreator postaci, niczym z Diablo 4, daje nam możliwość wyboru kilku podstawowych cech i to na tyle. Więc wielu z nas będzie miało swojego brata bliźniaka, z tą różnicą, że jeden będzie miał na swoim statku jako maskotkę różową małpę, a drugi fioletowego pawiana czy jakieś inne cudo. Kiedy myślimy o dużym i otwartym świecie, do jakiego jesteśmy już przyzwyczajeni od wielu lat przy różnych tytułach, nie tylko wyprodukowanych przez Ubisoft oczywiście, w Skull and Bones ma się wrażenie, że świat jest zamknięty. I nie zrozumcie mnie źle, jasne, można pływać po morzu wszędzie, gdzie się chce, ale każda interakcja z miastem lub osadą to kolejna instancja, do której musimy dostać się poprzez ekran ładowania i tą samą drogą z niej wydostać. Możemy tu zapomnieć o podpłynięciu do brzegu, wyskoczeniu za burtę, żeby szybko porozmawiać z NPC-tem i ponownie wejściu na pokład statku, żeby odpłynąć ponownie w wielki i otwarty świat. Nie, tutaj tego nie ma. Było to możliwe w grze tego studia z 2013 roku, ale w 2024 no ni chuja.
Movement postaci jest po prostu do dupy. Tak, wiem, to tylko wersja beta, ale po ograniu alfy, po kilku miesiącach tak naprawdę nic się nie zmieniło. Postać porusza się jak model ruchowy darmowych postaci dostępnych w tutorialach z game devu w Unreal Engine 5 na YouTubie. Ale nie ma się co dziwić w sumie, nie ma modelu walki naszym bohaterem, więc i nie ma co dopieszać movementu naszej postaci, bo tak naprawdę i tak 90% czasu spędzimy na pokładzie statku, po którym i tak w zasadzie nie możemy się w ogóle poruszać. No brawo, panie prezesie, świetny kurwa pomysł.
Nice.
Rozmawiając z NPC-tami i przyjmując od nich zadania w trakcie dialogów, mamy możliwość wybrania tego, co chcemy im powiedzieć. Może się tutaj mylę, bo za mało czasu temu poświęciłem. Niestety skończył się mój czas dostępny na beta testy. Mam wrażenie, że wybór w dialogach to fikcyjny wybór, który nie zmienia kompletnie niczego w całej historii i w przebiegu zadań, które otrzymujemy od NPC-ów. Jeśli ktoś z Was miał okazję przeanalizować ten aspekt bardziej, napiszcie proszę w komentarzach, jak to wyglądało z Waszej perspektywy. Natomiast według mnie linia questów jest jedna, przebieg i zakończenie danego questa też jest jedno, a nasz dialog z NPC-tem to tylko fikcyjny wybór, który nic nie wnosi do historii otaczającego nas świata. Tak więc podsumowując, bazując na pierwszych zapowiedziach, plotkach, cinematikach, Skull and Bones miał potencjał, żeby stać się jedną z najlepszych gier o piratach, jednak jak pokazują wszystkie znaki na niebie i ziemi, Ubisoft już dawno wyjechał się z rowerka. Tak naprawdę to, czego gracze oczekiwali, to Black Flag bez wątku asasinów, z uaktualnioną grafiką, mechanikami i multiplayerem i tyle. Mielibyśmy idealną grę o piratach. Niestety jednak żyjemy w takich czasach, gdzie rzuca się w graczy średnimi produkcjami z etykietą AAA, co gorsza za cenę AAA, jednocześnie krytykując takie studia jak Larian, które pokazało, że branża gier może wyglądać inaczej. Na szczęście jest w ludzkości nadzieja, bo Baldur's Gate 3 jest oficjalnie grą roku 2023, więc essa. Podsumowując, Skull and Bones to tytuł, który zapowiada się być hybrydą Assassina Black Flag i Sea of Thieves, jednak bez tego, co w tych obydwu produkcjach było najlepsze. Gra czasem sprawia wrażenie dobrze wykonanej produkcji z fajną muzyką, ładną grafiką i dynamicznym gameplayem, a czasem pokazuje nam, jak bardzo pusty jest to tytuł, który chwilę po premierze umrze śmiercią naturalną, kiedy gracze znudzą się arcade'owym stylem całej tej produkcji. Uważam, że gdyby gra kosztowała jakieś 170 zł, na premierę oczywiście, można by ją spokojnie kupować, jednak na ten moment podstawowa wersja kosztuje 250 zł. Ale żeby nie kończyć materiału w tak negatywnym tonie, pewnie wielu z nas znajdzie w tej produkcji coś dla siebie i będzie się przy niej dobrze bawić, dlatego finalną ocenę, czy warto kupić ten tytuł, zostawiam Wam. Osobiście, ponieważ lubię klimat piratów i w Black Flag bawiłem się świetnie, zamierzam dać szansę Skull and Bones i jakieś materiały z tej gry jeszcze na kanale się pojawią. Jeśli natomiast materiał Ci się spodobał, zapraszam do subskrypcji kanału, zostawienia łapy w górę, a tymczasem dzięki wielkie za uwagę, do następnego, trzymajcie się, cześć!